Witam z tej strony mister MsBigBatman. E, zaraz stoperek sobie włączę. O. Y, witam z tej strony mister MsBigBatman. To jest y, nowa seria Let's Play Saints Row dwa. Taka gra podobna do G T A. No, to zaczynamy, jedziemy z tym. Weźmiemy sobie na luzacki tak na dobry początek, bo dopiero drugi raz gram w tą grę. Nie jestem dopiero... Nie jestem tak bardzo zczajony. Uff. No więc gra się zacznie od tego, że będziemy w więzieniu, będziemy musieli swoją postać stworzyć. Tak dalej.
You'll never guess who's awake.
You're shitting me.
Posłuch-, posłuchajcie sobie.
Come see for yourself.
How long has it been?
Years. I stopped keeping track a while ago.
Can't believe it's been that long.
Time flies when you're watching someone breathe through a tube.
<laughs> Pedałek. P K S-y takie długie.
How's the family?
My wife's cheating on me with an Ultor exec, and, uh, my daughter sits in her room listening to Aisha albums all day.
Oh, for a dead woman, she sure releases a lot of records.
Huh, no shit.
God, that was a hell of a year. Alderman Hughes, Mayor Winslow, Aisha, Chief Monroe.
All murdered by that asshole who's been sitting in intensive care on taxpayers' money.
He always said he wouldn't pull the plug.
Lord knows why.
Anyone call the chief?
Couldn't get through.
Mhm. Ci se idą, a ci się biją tutaj.
The press has been mobbing him with phone calls.
Oh, about the...
Yep.
I forgot that was today.
You should pay more attention.
Fuck off. How's the patient?
Wali się.
Seeing as they're still breathing after being caught in a massive explosion, I'd say pretty good.
Coming through!
What happened?
Shanking.
Put him over there. Sorry about that.
Have they said anything yet?
Not yet, but I'm about to take the bandages off.
<laughs> Skarpety fajne. O, murzyn. E, jak coś, to ja wziąłem sobie na bardzo niską grafikę, bardzo niską jakość, bo by się cięło jak nie wiem co. Procesor mam za słaby. Tak to wszystko jest git. Pamięć dwa i pół giga. Karta pięćset dwanaście mega. No. Starczyłoby mi na tą grę, ale procesor mam za słaby. No musiał sobie tysiąc odłożyć i płeć. Może kobieta? Nie, mężczyzna. <laughs> Rasa Afroamerykanin. Azjata biały. Nie wiem. Kurczę. Biały. Weźmiemy sobie murzyna, żeby było jak w G T A. Sylwetka, kulturysta. Wiek, młody. Okej. Ciało, figura. Jakiś taki muskulatura. Tusza. <laughs> Nie no, dobra. Bez przesady. Eee, taki obwisły. Eee.
Taki, taki. Taki murzynek niech będzie. Hmm. Coś mi tu nie pasuje. Coś sobie wcześniej jeszcze ustawiałem. No, sylwetka. Co? Krzepka. Co to ma być? Otyła. Atletyczny, smukły, przeciętny, gruba. Kulturysta, no. Niech będzie. Okej, rasa Afroamerykanin, płeć, mężczyzna jest. Ciało, figura, tak, muskulatura, może więcej, może mniej. O, jakie chuderlawe dziecko. O, takie może być. Figura. Mm. Prawdziwy koks z niego jest. Tusza. Co ty, koleś? Gruby nie możesz być. Ty będziesz gangsta, rozumiesz? Będziesz gangsta. Skóra. Jest git. Twarz. Nie chce mi się jego twarzy zmieniać za bardzo. Czoło. Na to wcześniej jakoś nie natrafiłem. Pierwszy raz to widzę. Musiałem coś... O, podbródek, głębokość podbródka. Kurde, no nie widzę kolesia. Wy mi jeszcze zas... O. No. Dobra, może być chyba. Taki murzyn. No. Nie anuluj, kurde. No. Okej. Zatwierdź. Tak jest. Zatwierdzamy. Szczęka. Szczęka, szczęka. Dobry jest chyba, no. Zatwierdź, ta. Kolor oczu. O. O, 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 ja mu chcę na niebieskie wziąć. Będzie seksowny murzynek. Czemu on jakiś tak jakby palił, czy co? Oczy. Oczy, oczy. Wielkość tęczówki. Jaki fajny. <laughs> Dobra. Zatwierdź. Taki murzynek niech będzie, co? Nie chce mi się cudować, mało mam czasu. Włosy.
Podstawowy kolor włosów na głowie, niech będą takie. Drugorzędny kolor włosów, czarny. Hmm. Niech będzie. Makijaż, matko boska. Głowa. <laughs> Ale fajnie. Warkoczyki szukamy. Warkoczyki, warkoczyki. Takie fajne. Ta fryzura mi się bardzo podoba. Taka. Taki groźny w niej jest. I dobrze, ma być groźny. Wąsy, broda. Fajnie tak wygląda. Ale nie, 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 nie. Brak. Wąsy. Czan! <laughs> Nie no. Rusek. O. Przeciętne. Nie, nie chcę, żeby miał... Dobra. Brwi. Neutralne niech będą, okej. Dobra, makijaż. No może nie bierzemy makijażu. No, na razie sobie damy spokój z makijażem. Głos.
That mute shit was getting old.
Może być.
Hey, you know who I am?
Pogłoszę sobie, bo nic nie słyszę.
You know who I am?
Nie.
We keep it real, man.
O, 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 takie do murzyna pasuje. Wyraz twarzy bez wyrazu. Ból. <laughs> e, dobre. O, Dzień dobry. No, no właśnie. No. Spoko. Nie no, bez wyrazu. <laughs> Styl poruszania się. O, domyślna kobieta, tak? Yy, dziwkowy. <laughs> Nie no, dobra, huśtając. Domyślny mężczyzna jeden. O, jest git, taki poker, nie? Styl walki. Dobry jest. Komplem.
Way to go. It's a pleasure to meet you.
Kciuk.
Way to go.
Super. Drwina.
Fuck you. You wanna fuck whatever, man. Blow me.
Walenie konia? Nie.
Fuck you.
Fuck you. Niech będzie fuck you. <laughs> No. Tak. Stworzyliśmy postać.
Yes. That looks like it healed nicely.
Be careful, Doctor. Your patient's dangerous.
You got anything you want to say to the judge, you better start thinking of it now.
You're wasting your time. Let's get a hold of Troy.
Ciekawe, czy z tymi policjantami będziemy mieli do czynienia później.
Hey, is it really you?
Do I know you?
My brother was in the Saints and he told me all about you. Listen, we gotta get you out of here.
Well, I'm sure if we ask nicely.
I know a way out.
Yeah? Then why are you still here?
I heard you were in here and I wanted to bust you out. Getting out of here's a two-man job and no one else will give it a try.
You really expect me to trust some guy I don't even know?
Come on, I just got myself shanked so I could get a chance to talk to you. Doesn't that show I'm loyal?
It shows that you're dumb enough to let yourself get stabbed.
I'm trying to help you.
You know what I got the last time I trusted someone? Blown the fuck up.
You need me.
<laughs> The hell I do? I got the Saints.
<laughs> Sure you do.
What's that supposed to mean?
How long do you think you've been out?
Man, I don't know, man. Two, three weeks?
Look, I know you think you're a badass, but do you even know where you're at? Without me, you'll be wandering around the prison for hours. Even if you manage to hide from the guards that long, and if you actually figure out how to make it outside these walls, you're just gonna find out that you're sitting on a goddamn island. And I'm pretty sure you can't outswim the Coast Guard.
You got a boat stashed here?
No, but I know where we're gonna steal one.
All right, let's get out of here.
Zabić doktora, okej.
Drop some fucking
Masz, a masz, a masz, za to co mi dawałeś, to mi wcale nie smakowało.
We can either try to sneak out through the roof or charge out the front. Your call.
O, rozegraj samouczek. A kurde, po co ja to wziąłem? Ech. No dobra, no jesteśmy przy czymś takim, dobra, więc no... Kończymy może ten odcinek. Y... Róbcie co tam chcecie, subskrybujcie, oczywiście. Dodawajcie do znajomych, piszcie, róbcie co chcecie. Ja kończę ten odcinek. Nara. Spotkamy się w drugim. Do zobaczenia, hej.